Witam, do zaoferowania mam przyczepę firmy Compass Mendip. Przyczepa wyposażona jest w przednie łóżko, rozkładane oczywiście w boczne, z nadstawką dla dziecka, tak zwane piętrowe. Przyczepa również jest wyposażona w kuchnię, jak widzimy kuchenka gazowa, palniczki chodzą. Spróbuję pokazać grilla. O właśnie, grill też jest zapalony. I także piekarnik. Powyłączamy. Obok mamy lodóweczkę, która jest teraz załączona na gazie. Spróbuję pokazać. O, jest płomień, gaz chodzi. Możemy sprawdzić temperaturę również. Minus dwadzieścia jeden przecinek sześć stopnia. Lodóweczka chodzi na gazie. Także na dwieście trzydzieści i dwanaście woltów, czyli akumulator. Obok mamy ogrzewanie piecyk, który jest załączony na gazie. Jest to ogrzewanie przyczepy. Tradycyjnie, jak widzimy, płomień jest. Gaz chodzi. Możemy wyłączyć oczywiście. Piecyk ma także nadmuch manualny i automatyczny. Oczywiście z mocą wentylacji. Przejdziemy może powyżej. Jak widzimy, mamy załączanie pompy, załączanie termy wody, boiler, gaz. Teraz oczywiście jest nagrzana. I tak samo ten sam boiler załączany jest elektryczny na dwieście trzydzieści. Obok mamy włącznik piecyka, który pokazywałem na dole, gazowego. Także jest zasilany na dwieście trzydzieści, czyli grzejemy sobie elektrycznie poprzez załączenie tego przycisku i możemy włączyć na pięćset, tysiąc lub dwa tysiące watów. Jak widzimy, pełne oświetlenie, wszystko działa, radyjko gra. Pokażę jeszcze może, zademonstruję wodę. Mamy ciepła, zimna. Od razu może przejdziemy do toalety, której również woda działa.
Widzimy jedna, druga. Wyłączymy. I także umywalka. Jedna woda, druga. Wszystko działa. Oświetlenie również. Łazieneczka bardzo ładna. Z toaletą.
Kolejne dziś utrudnienia dla tych, którzy dwójką między Warszawą a Łodzią.
Tak oto wygląda.
Wypadek między węzłami
Może teraz jeszcze pokażę z perspektywy toalety, jak wygląda ta przyczepa.
Trzy osobówki zablokowane zostały w stronę Poznania.
Proszę bardzo. I zachęcam do zakupu.
Wszędzie pogodnie.